Pierwsza z opcji to gdybyśmy chcieli uzyskać w przyszłym roku jeszcze większą, taką piękną, dorodną kulę, jak sadzonka właśnie ta tegoroczna, to wtedy ją obcinamy mniej więcej w połowie i taką sadzonkę wtedy przechowujemy w pomieszczeniu maksymalnie do pięciu stopni i niestety nie da się takiej wtedy już zadołkować, bo tak wysoko obcięte pędy raczej by nam po prostu w ziemi i w gruncie przemarzły. Druga opcja to taka, gdy będziemy chcieli z takiej sadzonki macierzystej przygotować sobie w przyszłym roku małe sadzoneczki i z nich właśnie rozmnożyć tą właśnie odmianę chryzantemy. Wtedy taką donicę przecinamy zdecydowanie niżej, mniej więcej jakieś pięćdziesiąt centymetrów i wtedy też przechowujemy w pomieszczeniu. Jeśli byśmy chcieli ją przechowywać w gruncie metodą dołkowania, to możemy przyciąć ją jeszcze niżej, dlatego że wtedy ona jest mniej narażona na, te łodygi są mniej narażone na przemarzanie. I z tak przyciętej chryzantemy będą nam wyrastały nowe przyrosty w przyszłym roku, zarówno i tutaj właśnie z łodyg oraz również tutaj z doniczki systemu korzeniowego.